Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Call of Duty Modern Warfare trzy. Mamy kolejną misję i mamy kolejne osiągnięcie do zdobycia. Weźmiemy sobie cichą broń, kusza. Nie mamy zbyt wielu rzeczy, przydałoby się pozbierać. Aczkolwiek dobra, lecimy.
Minuta!
Tą misję można bardzo szybko zakończyć.
Gotowe! Skrzynia gotowa! To nasz sprzęt, jeśli będzie nam potrzebny.
A dodatkowe osiągnięcie polega na rozwaleniu trzech helikopterów inną bronią.
Będzie. trzydzieści sekund! Otwieramy na wysokości dwóch tysięcy metrów! Będzie blisko!
Na tym się skupię.
Zawsze jest!
Chcę, żeby była to szybka akcja.
Widzimy się w punkcie zbornym. Tak jest!
Zdecydowanie druga część zadania będzie gorsza.
Gotowość! Jazda!
No to dobra, zaczynamy. Dobrze by było wylądować na dachu. Tutaj pobliskiego budynku.
Zwiad pokazuje trzy wrogie śmigłowce w okolicy, John.
Mam pewien schemat działania.
To twoje cele.
Tu siedem jeden ląduje.
Tylko będziemy musieli działać ostrożnie. Ale szybko również. Najgorsza jest pierwsza, tak naprawdę druga część zadania, nie pierwsza. Pierwsza jest dosyć łatwa. Będziemy realizować jeszcze osiągnięcie związane właśnie z rozwaleniem tych trzech
Brawo siedem jeden na pozycji.
Sześć jeden na pozycji. Okolica zabezpieczona.
helikopterów. Czyli tak.
zero siedem gotowy.
Brawo w gotowości zero sześć, możesz działać.
Bierzemy moździerz
Widzę śmigłowiec.
i bierzemy wieżyczkę.
Zrozumiano, zero sześć, to cel.
Już prawie! Do wszystkich, śmigłowiec zniszczony.
Dobra robota, jeszcze dwa.
Szefie, posiłki koni idą w twoją stronę. Kapitanie, wciąż nie wykrywam promieniowania. Przeskanowałem wszystko.
Okej.
Johnny, Garrick, macie coś?
Tutaj teraz musimy uważać.
Nie, podobnie jak koni.
Jeśli nie ma tu materiałów radioaktywnych, to czego szukają koni?
Obserwujcie dalej, bądźcie czujni.
Starczy tej ciszy.
Widziałem przy remizie, w razie czego wiesz, gdzie jest.
Dobra.
Koni zaalarmowani!
To niedobrze, ale lecimy dalej. Dobra. Okej.
Brawo, uwaga. Śmigłowce ze wsparciem koni w drodze.
Śmigłowce ze wsparciem.
Warta, wzywam ostrzał. Cel oznaczony.
Potwierdzam sygnał, wysyłam nalot. Atakują twoją pozycję. Broń się.
Drugi śmigłowiec zniszczony.
Dobra robota. Jeszcze tylko jeden.
Wow, co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Włożyłeś kij w mrowisko, kapitanie.
No tak, widzę, widzę, widzę właśnie.
Kolejni koni zmierzają w twoją stronę.
Właśnie widzę.
Wieżyczka aktywowana.
To musi mieć cel na czystej linii strzału.
R P G na dachach!
zero siedem, jakaś zmiana w promieniowaniu?
Nie, Warta.
Nie ma sensu, powinni już dotrzeć do reaktora.
Brak prądu, drzwi zablokowane.
I niech tak zostanie.
O, kurde.
Zbliża się więcej koni. Śmigłowiec dostał, nieźle.
Śmigłowiec wroga pikuje.
Bierzemy teraz to szybko. Dobra.
Wysyłam cel dla bombowca.
Przyjęłam współrzędne, bombowiec w drodze.
I jeszcze drona.
Dron z bombą aktywny.
W porządku, opancerzony pojazd K M zmierza w twoją stronę.
Udało się.
Ostatni helikopter zniszczony.
Osiągnięcie wbite.
Porządna robota. To, czego chcą koni, zostanie na ziemi. Brawo sześć, uwaga. Koni wdarli się do reaktora. Musisz się tam dostać.
Ruszam do reaktora. Nadal pod ostrzałem.
Zrozumiano. Brawo, kierujcie się do reaktora.
Dobra. Teraz do reaktora.
Znalazłem wejście.
Zrozumiano.
Dobra.
Wchodzę.
Mam zakłócenia, tracę sygnał.
Kapitanie, nad panem jest wrogi śmigłowiec. Wisi nad reaktorem, opuszcza liny. Oni coś znaleźli! Wezwali dodatkową ekstrakcję, musimy ich powstrzymać!
Okej, teraz jest najgorsza akcja.
Grupa koni wynosi kanistry z reaktora.
zero sześć, możesz potwierdzić zawartość?
Nie. Brawo! Skupić ogień na śmigłowcu! Zestrzelić go!
Zrozumiano! Atakuję!
Okej, teraz ten gaz.
Kurwa mać! Do wszystkich grupa koni zawiera broń chemiczną!
Kurwa, koni mają w śmigłowcu gaz! Zgubimy ich! Warta, możesz ich śledzić?
Zajmę się tym, Ghost.
Muszę na chwilę tutaj.
Chwila.
Tu zero sześć, reaktor rozpięty, utknąłem w środku.
Ale dostał!
zero sześć. Zwiad pokazuje koni wchodzących do reaktora.
Nie mogę tu zostać, nie mam osłony!
Pozycję! Jesteśmy w drodze!
Choć nie słuchali tu materiałów nuklearnych. Dokładnie. Tak, jak były.
Dobra.
Wytrzymaj, kapitanie, już prawie jesteśmy.
Szybko, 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 szybko.
Coraz więcej gazu. Brawo, podaj status.
Już lecę, szefie, chwila!
Reaktor wypełnia się gazem. Mam problem. Brawo, muszę opuścić osłonę i wejść wyżej. Obyście byli blisko. Wyżej już nie wejdę. Brawo, jak sytuacja?
Jesteśmy w drodze.
Szybko!
Wytrzymaj! Złap linę!
Jest! Wow! Spadaj, gościu! Udało się.
Zostań z nami! Kapitanie. Ser! Zostań z nami, ser! Cholera! sześć dwa do warty! Potrzebna pomoc medyczna!
No jednak się zatruliśmy. Okej.
Dzień dobry, sir.
Spokojnie, ser. Pokonał pan gaz, ale musi pan odpocząć.
Wszystko gra.
Mdłości, zawroty głowy?
Zawsze.
Nic mu nie jest.
Baliśmy się, że pańska twarz się rozpuści jak tamtych drani.
Moim zdaniem wyglądałaby lepiej.
Okay. <laughs>
Koni celi z chemikaliami?
Zgadza się.
Makarow uciekł z więzienia sześć godzin temu, a już ma przewagę.
Co było w tym gazie?
Resztki z planów Barkowa.
Sarin?
Mocno skoncentrowany, bardziej zabójczy.
Jeden kanister skaził cały obszar.
Zebrali go dość, żeby wytłuc cały kraj.
Teraz jest. Dokładnie pod nosem Fary. Musimy ją znaleźć.
Laswell, to była broń chemiczna.
Czyli Fara znowu.
Makarow dysponuje wysoce skoncentrowanym sarinem.
Zabezpieczyliście go?
Niestety.
Kapitan próbując prawie zginął.
Gdzie on jest?
Tutaj, Laswell. Gdzie są rakiety?
Znalazłam rakiety Fary w opuszczonym kompleksie bunkrów. Z czasów zimnej wojny.
Znamy te bunkry.
Fara też. Dlaczego koni potrzebują silosu do przenośnych rakiet?
No właśnie.
Rozdzielimy się. Spotkam się z Farą przy obszarze operacji.
Przeczeszemy cały kompleks, żeby odzyskać te rakiety.
Dobrze. Ja wybieram się do Arkłow, żeby spotkać się z moim kontaktem.
Do bazy wojskowej w Kastowi? Jak niby tam wejdziesz?
Ostrożnie. Odezwę się, gdy już będę mogła.
Do zobaczenia po drugiej stronie.
Udanych łowów.
Szóstka do Ghosta. Jestem w punkcie zbornym, jak sytuacja.
Zmierzam do Charlie. Pan zajmie się Alfa, Kilo bierze Bravo.
Przyjąłem. Bez odbioru! Kurwa, Fara.
Musisz być czujny, staruszku.
Ruscy wrócili do Urzykistanu.
To najemnicy.
Grupa koni. Wczoraj ukradli chemikalia na północy.
A dziś rano moje rakiety.
A to wszystko w ciągu doby od ucieczki Władimira Makarowa z więzienia.
Szybki jest.
No cóż, chcę nadrobić stracony czas.
W drogę?
Kto przysłał ci rakiety?
Kompania cieni.
Kompania Cieni nie ma takiej siły ognia. To chłopcy na posyłki.
Są z nami.
Oni próbowali zabić moich ludzi.
Dowódca Graves to zrobił?
Cóż, miał rozkazy, ale tak.
Mów kto.
Generał Shepard. Shepard przysłał ci te rakiety?
Moja broń, moja sprawa.
To niebezpieczni ludzie, Fara.
Tak jak i my, kapitanie. Słuchaj, nie chcę cię okłamywać, ale nie możesz wiedzieć wszystkiego. Dla was coś jest ściśle tajne, dla mnie to sekret. Mój kraj znowu jest atakowany. Brat nas ostrzegał.
To może sięgać poza granice Urzykistanu.
Więc pomóżmy sobie. Jak zawsze. Ufasz mi jeszcze?
Całkowicie.
Dobrze. Widzimy się po drugiej stronie.
Do wszystkich.
Ok, czyli w tym momencie rozpoczyna się kolejna misja, dlatego ja sobie zakończę ten materiał. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam!